W tym filmie dowiesz się, jak tworzyć proste grafiki wektorowe przy użyciu programu Microsoft PowerPoint. Aby rozpocząć, otwórz program PowerPoint i otwórz nową pustą prezentację. W celu znalezienia wzoru grafiki, którą chcesz stworzyć, możesz skorzystać z bazy obrazów znajdującej się w programie. W tym celu wybierz Wstawianie, obrazy, a następnie bank obrazów. Skorzystaj z wyszukiwarki, żeby znaleźć interesujące Cię obrazy. Bank zawiera zarówno zdjęcia, jak i proste grafiki. Alternatywnie, możesz skorzystać z popularnych wyszukiwarek internetowych w celu znalezienia wzoru grafiki. Skopiuj obraz do programu PowerPoint i zacznij tworzenie grafiki. Przy użyciu kształtów z zakładki Wstawianie, kształty, spróbuj jak najlepiej odwzorować elementy wzorcowej grafiki. Pamiętaj o odpowiednim podziale grafiki na elementy o różnym kolorze, kształcie czy przezroczystości. Po stworzeniu kształtu pierwszego elementu, możesz scalić jego komponenty przy użyciu narzędzia Sumuj, które znajdziesz w zakładce Format kształtu, Scal kształty. Przesuń pierwszy element na bok, żeby nie przeszkadzał Ci w pracy nad innymi elementami. Jeśli chcesz zgrupować kształty, ale zachować możliwość edycji poszczególnych komponentów, zgrupuj je przy użyciu skrótu Ctrl-G lub narzędzia Grupuj w zakładce Format kształtu. Aby rozgrupować kształty, użyj skrótu Ctrl-Shift-G lub narzędzia Rozgrupuj w zakładce Format kształtu. W celu zmiany koloru wypełnienia lub konturu kształtu, użyj narzędzi Wypełnienie i kontur w zakładce Format kształtu. Możesz użyć narzędzia Pypeti, żeby skopiować kolor bezpośrednio z grafiki źródłowej. W celu zmiany przezroczystości, kliknij prawym przyciskiem na kształt i wybierz Formatuj kształt. W wyświetlonym po prawej stronie obszaru roboczego przyborniku możesz dopasować przezroczystość przy użyciu suwaka. W przyborniku znajdziesz również wiele innych opcji edycji wypełnienia, konturu, rozmiarów i efektów kształtu. Styl i grubość konturu możesz dopasować w zakładce Linia. W celu zmiany kolejności ułożenia kształtów, skorzystaj z narzędzi Przesuń w zakładce Format kształtu.
Pamiętaj, w przypadku zaznaczenia grupy zmiany koloru będą dotyczyć wszystkich jej elementów. W celu edycji kolorów indywidualnych elementów rozgrupuj je, a następnie zgrupuj ponownie po zakończeniu edycji. W celu przygotowania nietypowych kształtów możesz użyć innych narzędzi z zakładki Format kształtu, Scal kształty. Pamiętaj, że w przypadku narzędzia Odejmij, kształt zaznaczony jako drugi zawsze zostanie odjęty od kształtu zaznaczonego jako pierwszy. W przypadku, w którym minimalny rozmiar kształtu jest większy niż element grafiki źródłowej, możesz użyć narzędzia linie z zakładki Wstawianie, kształty. Grubość i wygląd linii może zostać dopasowany w przyborniku po prawej stronie obszaru roboczego. Możesz wykorzystać te kilka prostych funkcji programu PowerPoint, żeby stworzyć wszystkie elementy grafiki źródłowej. Nawet elementy takie jak znaczniki skali mogą zostać odtworzone przy użyciu narzędzia linii. W przypadku skali dobrym podejściem jest stworzenie jej fragmentu, a następnie skopiowanie go i dopasowanie, nakładając na siebie skrajne elementy segmentu. W celu dokładnego dopasowania możesz przybliżać i oddalać obszar roboczy, trzymając Ctrl i obracając kółkiem myszy. Pomogą Ci w tym również linie pomocnicze, które ułatwiają zachowanie symetrii i dopasowania elementów grafiki. W przypadku, gdy chcesz zignorować linie pomocnicze, możesz to zrobić, przytrzymując klawisz Alt. Po zakończeniu tworzenia grafiki zgrupuj ją w jeden element. Jak widzisz, w krótkim czasie można stworzyć stosunkowo wierne odwzorowanie obiektu przedstawionego na grafice źródłowej. Po zgrupowaniu zyskasz również możliwość dowolnej zmiany rozmiaru i orientacji stworzonej grafiki. Grafikę możesz zapisać w formie edytowalnej przy użyciu przycisku dyskietki w lewym górnym rogu ekranu lub naciskając skrót klawiszowy Ctrl S. Pamiętaj, żeby wybrać lokalizację zapisu umożliwiającą Ci ponowne odnalezienie grafiki. Możesz również eksportować grafikę w formie wektorowej przy użyciu narzędzia Eksportuj w zakładce Plik.
Zapisany plik PDF możesz otworzyć w programach do obróbki grafik wektorowych. Wszystkie elementy grafiki pozostaną w pełni edytowalne, zapisane jako krzywe.